Nazywam się Aleksander Szon i jestem kierownikiem projektu StudySmart. Cała idea projektu zrodziła się w październiku, gdzie postanowiliśmy stworzyć warsztaty o metodach efektywnej nauki. Wybór tego tematu nie jest przypadkowy, ponieważ nasza drużyna wychodzi z założenia, że szkoła uczy, ale nie uczy, jak się uczyć. Stąd też chcieliśmy pokazać naszym młodszym kolegom, w jaki sposób przyswajać tą wiedzę efektywnie, ponieważ nam zdobycie tej wiedzy zajęło bardzo, ale to bardzo dużo czasu. Do tej pory przeprowadziliśmy mniej więcej sto pięćdziesiąt warsztatów i dotarliśmy do niemalże trzech tysięcy czterystu uczniów w całej Polsce. Ponadto prowadziliśmy bardzo intensywnie działalność w mediach społecznościowych, tak aby dotrzeć do wszystkich uczniów w Polsce, nie tylko do tych w Warszawie. Mamy świadomość tego, że stacjonarnie i prowadząc warsztaty możemy dotrzeć tylko do uczniów w Warszawie. A ponieważ chcieliśmy szerzyć naszą działalność na jak największą skalę, zdecydowaliśmy się prowadzić naszą działalność na Instagramie, Facebooku oraz TikToku.
Dzień dobry, nazywam się Michał Byczy, jestem sekretarzem projektu StudySmart. Aby rozpocząć naszą działalność, potrzebowaliśmy jakiegoś budżetu, dlatego zebraliśmy ponad trzy i pół tysiąca złotych, co w głównej mierze przeznaczyliśmy na promocję naszego projektu społecznego, między innymi poprzez ulotki oraz plakaty, które rozwieszaliśmy w okolicach naszych domów i szkół. Aby dotrzeć do większej liczby osób, także spoza Warszawy, gdyż pojawiały się takie głosy, że także uczniowie i uczennice spoza Warszawy chcieliby się zapoznać z metodami, które przedstawiamy na naszych warsztatach, postanowiliśmy, że zorganizujemy webinar, który przeprowadziliśmy poprzez aplikację Zoom. Cieszył się on bardzo dużym zainteresowaniem, e, i pozwolił nam na dotarcie i przekazanie właśnie naszej prezentacji nieco rozszerzonej, mm, uczniom i uczennicom spoza Warszawy. Aby połączyć przyjemne z pożytecznym, zdecydowaliśmy się także na założenie zbiórki charytatywnej. Wszystkie zebrane pieniądze, około półtorej tysiąca złotych, przeznaczyliśmy na fundację, z którą podjęliśmy współpracę. Była to Fundacja zero pięć. Zdecydowaliśmy się, że właśnie ta zbiórka charytatywna, którą zorganizowaliśmy, gdyż mieliśmy bardzo dużą popularność w mediach społecznościowych i postanowiliśmy wykorzystać to właśnie w ten sposób, aby jak najwięcej osób, które było naszymi beneficjentami, wpłacały właśnie pieniądze na zbiórkę na Fundację zero pięć. Z projektu wynieśliśmy naprawdę bardzo dużo, nauczyliśmy się przede wszystkim umiejętności dobrego przemawiania, umiejętności komunikowania się w sposób formalny, umiejętności pozyskiwania partnerów, a także beneficjentów. Bez wątpienia mogę jednak stwierdzić, że najbardziej cieszyły nas uśmiechy na twarzach naszych odbiorców.